Sale biskupie, jest ich cztery, kiedyś służyły do debatowania, siedzenia przy kominku i nadal do tego służą. Bardzo mi się podoba, że ta część nie została przerobiona na pokoje, bo zwykle jak ktoś posiada hotel, to chce zrobić jak najwięcej pokoi. I trochę się, słuchajcie, tutaj czuję jak w muzeum, ale to jest muzeum funkcjonalne, dlatego że nadal można tutaj spędzać czas tak samo jak 300 lat temu. Tutaj mamy nowoczesne meble, ale jeżeli przejdziemy, chodźcie, do tamtej sali, to zobaczycie antyki. Ta sala pełna jest starych, cudownych, zabytkowych, które przyleciały tutaj z nad Sekwany, moi drodzy. Zobaczcie, jaki piękny francuski żyrandol. Delikatny, rozbija światło. Coś fantastycznego. No, wszystkie te wnętrza były poddawane renowacji przy pomocy konserwatora zabytków. I powiem wam to jako projektant wnętrz, to jest naprawdę cholernie ciężka współpraca. Dlaczego? Dlatego, że taki konserwator zabytków ma prawo zdecydować nam nawet o kolorze ściany. Tak? Ten pomarańcz jest tutaj dlatego, że tak było kiedyś. Ale z drugiej strony ta współpraca wyszła świetnie, dlatego że mamy wnętrza, które przenoszą nas w czasie. I nawet podłoga, zobaczcie, wygląda tak, jakby była stara. Ale pokażę wam teraz kawałek naprawdę starej podłogi. Ciach. Kolejna sala, proszę bardzo, kominek, krzesła. I idziemy dalej. <laughs> I kolejna. Patrzcie, jakie tutaj są piękne tapety. I zobaczcie, stara podłoga. 300 lat. No, nadal mi się to nie mieści w głowie. Fantastyczne jest to, że możemy tutaj stąpać po historii, chłonąć ją i jednocześnie nie czuć się jak w muzeum. To jest taka dobra nauka dla wszystkich. Wnętrza są w stanie nas uwrażliwić na całą historię.